Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj nagram aktualizację mojego akwarium od ostatniego miesiąca, kiedy to nagrałem ostatnią aktualizację. Dosyć sporo się zmieniło w tym moim zbiorniku. Przybyło sporo roślin. Zaczyna się tutaj robić naprawdę fajnie i zielono. W międzyczasie zakupiłem też dosyć ciekawy korzeń, który obsadziłem dzisiaj mikrozorium, a mikrozorium dostałem w prezencie od mojego sąsiada akwarysty, za co mu bardzo dziękuję. No i zakupiłem też e, troszkę innych roślin i takich, które miałem lata temu, a między innymi nurzańca śrubowego. I też w międzyczasie kupiłem nurzańca, co to jest za nurzaniec? Chyba Americana. Mam też tam tego nurzańca Gigantea, którego kupiłem na O L X-ie i on zaczyna coś tam już pomału e, ruszać. No, ostatnio nawet stwierdziłem, że go zastąpię tym nurzańcem Americana i wyrwałem jedną sadzonkę, którą posadziłem wtedy, gdy kupowałem tego nurzańca. No i się okazało, że nie, niepotrzebnie, bo on już zaczął wypuszczać świeże listki. No to go z powrotem wsadziłem. No i będziemy tutaj obserwować, jak te nurzańce będą rosnąć. Ja mam taki plan, żeby te nurzańce, bo kiedyś urosły mi takie, no musicie mi uwierzyć, około dwóch do trzech metrów liście miały. Mówię o tym Gigantea. No ale te mniejsze, drobniejsze nurzańce typu Americana czy tam nurzaniec śrubowy mają węższe liście, ale też potrafią wypuszczać długie te liście, więc mój plan jest taki, aby te liście nurzańca położyły się na lustrze wody i zrobiły cień dla tych skalarów. No i wtedy to akwarium powinno nabrać takiego charakteru. Co tu dalej? No może by powiedzieć też o tym, jak się mają te moje rybki, które w międzyczasie przez ten ostatni miesiąc zakupiłem, a były to ziemiojady. Już nie pamiętam, czy on to miesiąc, ale w każdym razie o ziemiojadach też warto wspomnieć, bo były tutaj pytania na temat, jak te ryby się mają. A no słuchajcie, mają się całkiem dobrze. I muszę wam powiedzieć, że trzymają się cały czas o tej kępy kryptokoryn i szczerze powiedziawszy, rzadko gdzieś tam, rzadko kiedy je widuję gdzieś w innym miejscu.
Poza tym nie robią tutaj żadnego bałaganu. Są, można rzec, że mało widoczne. No ale dopiero po podejściu tutaj pod akwarium widać je właśnie w tym jednym miejscu, że one sobie tutaj cały czas siedzą. No i przy jedzeniu oczywiście są pierwsze do żarcia i są wtedy takie odważne i podpływają. Zresztą no, one tutaj od początku jakoś się fajnie wkomponowały i nie można powiedzieć, żeby one były jakieś spłoszone czy coś w tym stylu. Fajnie się tutaj mają, siedzą sobie właśnie w tych krzaczkach. Od czasu do czasu gdzieś tam sobie popłyną, oddalą się od tej kryptokoryny, ale generalnie tutaj jest ich miejscóweczka. Dlatego no nie mogę powiedzieć, żeby one mi tutaj jakieś tam rewolucje robiły. Był taki moment, że coś tam, kurczę, co niektóre zaczęły bardziej kopać niż ja bym tego od nich oczekiwał. Że stwierdziłem w pewnym momencie, że oho, zaczyna się i zaczną mi tutaj naprawdę ryć spore dziury, ale chwila, moment i po sprawie, no, yy, odpuściły temat i od tamtej pory nie zauważam, żeby coś tam się działo, nie? Być może jeszcze to wszystko przed nimi, ale na tą chwilę no nie mogę powiedzieć, żeby tutaj te ryby przeszkadzały, czy tam, nie wiem, no przeszkadzały, czy cokolwiek złego robiły w tym zbiorniku. Ramirezy, słuchajcie, żyją wszystkie i nawet urosły i fajnie się mają, są też odważne, zachowują się zupełnie inaczej niż te wszystkie, które miałem dotychczas. Czyli są aktywne, yy, takie, no jak już powiedziałem, odważne, żwawe i są wszędzie. Pływają sobie po całym akwarium. Yy, są takie grupki się porobiły, bo ich jest chyba siedem, jakoś tak, już nie pamiętam. No i, i sobie fajne takie grupki porobiły. Część siedzi w nurzańcach gdzieś tam, część w tych kryptokorynach, część tu się kręci wokół tego korzenia. Także chyba okej z nimi będzie. Mam taką nadzieję, no bo jak dotychczas żyją wszystkie i fajnie się mają. No część od razu była już taka większa, a niektóre z nich były sporo mniejsze, ale już widać, że te granice się zacierają.
Choć no nie mogę teraz namierzyć takich jakichś mniejszych, żeby pokazać konkretnie, o które mi chodzi. No i wszystko jest ku dobremu. W międzyczasie pozbyłem się też kilku sztuk skalarów. No, a oddałem do znajomego i on je tam sprzedał czy sprezentował dalej, już mniejsza o to. W każdym bądź razie no te, które tutaj najmniej mi porosły, takie były może niekształtne, niewyrośnięte, to je po prostu oddałem. I zostało mi jeszcze kilka takich, które też bym w przyszłości chciał oddać, ale póki co nie mam na to czasu, żeby je tutaj wyławiać. I sobie pływają w takim gronie, jakie, jakim sobie pływają. Uspokoiło się tutaj, jeśli chodzi o składanie ikry. Zostały się dwie pary takie, które zawsze mi składały. No i one jak zwykle coś tam kręcą się, ale ikry już y, jakiś czas nie widziałem w zbiorniku. No i co by tu jeszcze powiedzieć? Może przejdziemy na drugą stronę, to mi się tam więcej coś wtedy rozświetli, coś przypomni. Z drugiej strony akwarium prezentuje się tak, jak się prezentuje i muszę powiedzieć, że no mi się podoba, nie? W końcu coś już tutaj zaczyna się więcej dziać. Zrobiła się tutaj taka fajna wyspa na środku tego akwarium. Z tej strony, no może pokażę ten korzeń, o którym wspomniałem, że sobie zakupiłem i obsadziłem mikrozorium. No i taka fajna wyspa z tego wyszła. No taki był zamiar od samego początku, tylko no ciężko jest dorwać coś z neta, jakiegoś korzenia czy coś. Kupiłem tam kiedyś też jakiś korzeń, który miałem chęć wykorzystać, jak się okazało potem nie pasował, więc stwierdziłem, że a pojadę, nie? Pojadę i coś tam znajdę i to jest właśnie dobry pomysł i tak, tak jednak trzeba robić, nie? Tylko no nie zawsze czasa, czas jest, nie? I, i przede wszystkim, żeby pojechać gdzieś, wybrać się, no tym bardziej jeśli tak jak ja, yy, najbliżej do jakiegokolwiek sklepu, w którym można byłoby coś sensowniejszego kupić, to jest jakieś sto kilometrów. Więc no tutaj rzecz jasna, że te, yy, no, te podróże się odciągają w czasie. Tutaj yy, z tej strony wyrasta mi tutaj nad powierzchnię skrzydłokwiat. Pomału rośnie i ja się z tego cieszę, bo tak ma być. Aha, taką rzecz jeszcze odwaliłem w międzyczasie.
Jak te korzenie montowałem, nowe, świeże, no to w, no może powiem o tym, że te korzenie zdziwiły mnie tym, że dosyć łatwo zatonęły. Że nie musiałem ich niczym, no niczym, no takim małym kamyczkiem je tylko przycisnąłem i one się trzymają i jest gitara, nie? Ale żeby mi, żeby mi to było łatwo włożyć, to powyłączałem wszystkie filtry i zapomniałem włączyć z powrotem F X-a. No siłą rzeczy Sampa włączyłem, no bo, no bo włączyłem, a o F X-ie zapomniałem. I to jest już chyba z tydzień czasu, jak to akwarium funkcjonuje bez, F X, bez, no, bez F X-a. No i chyba tak już zostanie, tylko no, zostanie tak na przyszłość. Jeszcze muszę go, będę musiał go jeszcze podłączyć, tylko po to, żeby przebudować tego Sampa. No i jak przebuduję tego Sampa, to już wiem, że zostanie tylko Samp. Ja tu nie zamierzam dokładać już więcej ryb, ewentualnie ująć skalarów i może uda mi się dokupić altumy, jakieś takie już większe. A jak nie, no to zostanie tak jak jest. I pójdę w stronę troszkę roślin, żeby to zagęścić ten baniak, chociaż i tak już jest świetnie, już jestem zadowolony. No i jak widać, jak ja widzę, bez F X-a ten zbiornik jest w stanie bez najmniejszych przeszkód funkcjonować. I ja to wiem, bo już tak było nieraz, że ten zbiornik bez tego F X-a funkcjonował, tylko ja go podłączyłem, bo coś chciałem tam robić, może ryby jakieś przenosić gdzieś i potrzebowałem zaszczepić w nim biologię i on tak już został, nie? No i... A teraz przypadkiem go odłączyłem i się okazało, że niewiele się tutaj zmieniło. Woda jest jak była i jestem w stanie nad tym panować, nie? Tylko po prostu mniej prądu będzie to wszystko żarło. Eee, I tyle. Tyle w temacie. Następny film nie wiem kiedy będzie. I nie wiem jaki będzie. No, także trzeba oglądać i wtedy się zobaczy. Trzymajcie się. Dziękuję Wam. Do następnego razu. Cześć.